Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Są takie dni w tygodniu, że nic mi się nie... Dzień dobry Państwu, kochanemu mojemu. Układa się <laughs> bardzo dobrze. Chciałem tylko powiedzieć, że są takie niedziele, które następują po sobocie i jest ich sporo nawet, <laughs> ale jeszcze idąc głębiej, są takie niedziele, gdzie po sobocie można coś wymyślić i wysnuć na bazie wydarzeń, które się stały właśnie w tej soboty. Wczoraj były dwie konwencje, Prawo i Sprawiedliwość i Koalicja Obywatelska. No i to naprawdę jedni uważają, że ta druga była do luftu i oczywiście vice versa, no bo jak oni się mają chwalić nawzajem? To lepiej tak. Proszę Państwa, jestem pod wrażeniem, naprawdę pod wrażeniem dużym telewizji Republika, która transmitowała przemówienie Donalda, że w ogóle wytransmitowała, ale pełen podziwu dla tych, co piszą paski na dole. No to naprawdę, to jest kreatywność na najwyższym poziomie, między innymi, że Donald Tusk rozwiązał partię, a nie umie, bo nie umie rozwiązać problemów Polaków. No i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam Państwa gorąco. Jeden jest pozytyw, że w końcu wyborcy Prawa i Sprawiedliwości dowiedzieli się paru słów od premiera. Tak na żywo. Bywa, zaprosisz gościa na kolację, a ten nie umie się zachować. Obrzyga caluteńką restaurację i pełna wiocha, proszę was, gotowa. Tu gościem obrad była pewna klika, która się w rzadkim szambie pluska. Królowa wiochy TV Republika, transmitująca właśnie mowę Tuska. To znana jest z paskudnych dość poglądów telewizyjka z Bożej łaski, która na przemówieniu szefa rządu puszczała dołem prymitywne paski, że Donald Tusk swą partię przepoczwarza, że zlikwidował partię własną i różne inne, że aż wstyd powtarzać. Paskowców tylko zaś po ryju prasnąć. Lecz się wyznawcy kaczy dowiedzieli za pośrednictwem Republiki, zdaniem ich guru zagrożeniem ziemi są nie Rosjanie, ale Francuziki. My doskonale znamy te androny, niechby i tamtym się przyśniło, że kaczor jest jak znaczek odklejony i we łbie całkiem się popierdoliło. Kartka z kalendarza, 26 października, niedziela. I imieniny, proszę szanownego Państwa, obchodzą Dymitr i Łucjan, a także Amant, Amanda, Bernard, Bonaventura, Damian, Demetriusz, Ewaryst, Felicysym, Fulko, Leonarda, Lucjan, Lucyna, Ludomiła, Lutosław, Lucjana, Marcjan, Rustyk i Rustyka i wszystkiego najlepszego. Nietypowe święta, Światowy Dzień Donacji i Transplantacji, Światowy Dzień Wiedzy o Interseksualności i Światowy Dzień Kapłana. To trochę te wszystkie święta tak jakby zebrać do kupy, to mają jakiś wspólny mianownik może. Przysłowie na dziś: na świętego Szymona i Judy spodziewają się śniegu i grudy. Cytat dnia, szybciutki, Maria Dąbrowska, solidarność, miłość, godność. Dopiero w imię tych rzeczy postępujemy jak ludzie. Jak ludzie Państwo posłuchają teraz gry półsłówek, Bądzik Kasi, Darek Rybak i genialny rebus na jadle. Musi być genialny, absolutnie. Dziękuję ślicznie, serdecznie, kłaniam się Państwu. Do zobaczenia jutro już poniedziałek.